Cześć, z tej strony Mateusz, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Zabawy ze sprzętem. Zanim właściwa część filmu, kilka ogłoszeń. Po pierwsze, bardzo dziękuję za ponad pięćset subskrypcji, jestem zachwycony, cieszę się, że te materiały gdzieś tam trafiają do odbiorców i mimo wszystko zostawiają po sobie ślad w postaci subskrypcji, bardzo mnie to cieszy. Przez ostatnie dwa miesiące nie było filmu, ale nie próżnowałem. Byłem przez te dwa miesiące aktywny chociażby na kanałach u Sapera czy u Wartownika, konkretnie na ich streamach. Zorganizowałem także u siebie streama pod koniec sierpnia, pokazując chociażby kilka konsol czy telefonów, które do tej pory nie miały miejsca na moim kanale. W międzyczasie udało mi się także wybrać do Szczecina, gdzie spotkałem się właśnie z Wartownikiem, z Saperami i z Rafałem z kanału GoUrbex, który pomógł mi w realizacji tego odcinka. Bardzo dziękuję. Będziecie mogli również zobaczyć u Rafała na kanale odcinek, w którym eksplorujemy, nie powiem co, ale bardzo, bardzo ciekawe miejsca. Jeżeli film pojawi się na kanale Rafała, bądź będziemy się spodziewać jego premiery, na pewno Wam o tym powiem. W międzyczasie jeszcze zorganizowaliśmy podczas tego spotkania stream u Saperów z M T A, na którym bawiłem się świetnie. Przez dobre trzy godziny jeździliśmy po, po trasach, które zostały tam wcześniej dodane. Na streamie bawiłem się przednio. Tak jakby tutaj układanie i przygotowanie tego streama było, powiedzmy, troszkę karkołomnym zadaniem, bo jednak byliśmy kilka osób przy jednym stole, ale mimo wszystko udało się wszystko zorganizować. Wszelkie problemy były naprawiane na bieżąco, więc na spokojnie udało się tego streama zorganizować i go po prostu przejść. To tyle ode mnie, a teraz przejdziemy do właściwej części filmu. Praktycznie każdy z nas posiada jakiegoś smartfona. Mniejszego, większego, droższego czy tańszego. Każdy z tych smartfonów ma swoje mniej lub bardziej ukryte lub po prostu mniej dostępne opcje, ale ja dzisiaj pokażę Wam jedną, która jest mało popularna, o której mówi się mało, a przede wszystkim może się okazać funkcjonalna. O co chodzi? Obydwie te funkcje występują w tych telefonach, które Wam teraz pokazuję. Jest to Samsung Galaxy S osiem, a to jest Samsung Galaxy S dziesięć plus, który na testy i na film wypożyczył mi Rafał z kanału GoUrbex. Bardzo dziękuję. Niestety ten telefon ma jedną wadę, mianowicie to, co widzicie, ekran jest pęknięty. W kilku miejscach widać niestety te pęknięcia i no, jak wid-, jak widzieliście, ekran nie działa w stu procentach, ale z pomocą przychodzi ten oto kabel U S B C do H D M I. Za jego pomocą będę próbował uruchomić funkcję Samsung DeX. A czym jest w ogóle Samsung DeX? Samsung, wprowadzając tą funkcję do swoich telefonów, pragnął zamienić smartfon w pełnoprawny komputer. I ta funkcja była jak najbardziej możliwa przy użyciu dedykowanego narzędzia w postaci stacji dokującej, którą widzicie w tym momencie na ekranie, i podłączeniu jej bezpośrednio do monitora kablem H D M I. Stacja miała o tyle fajne możliwości, że umożliwia podłączenie chociażby dwóch urządzeń po U S B i internetu po kablu LAN. Dodatkowo stacja umożliwiała ładowanie urządzenia, więc przy okazji pracy komputer nam się ładował. No, tak jak stacja dokująca do komputera. Po raz pierwszy Samsung DeX zagościł właśnie na smartfonie Samsung Galaxy S osiem i właśnie tą pierwszą wersję będę chciał Wam pokazać.
Ale nie tylko, każdy kolejny Samsung, czyli S osiem, S osiem plus i w górę obsługiwał funkcję DeX. Nie bez powodu chciałem pokazać też tą funkcję na Samsungu S dziesięć plus, ponieważ ona, pomimo tego, że podobnie wygląda, to tutaj właśnie chcę zobaczyć, czy pomimo uszkodzonego ekranu można tym telefonem sterować. To taki dodatkowy feature do sprawdzenia. A sam telef-, a sama funkcja pojawiła się również nie tylko w Samsungach serii S, ale także w Note osiem i wyżej oraz w Samsungu Tab S cztery i wyżej. Sprawa jest banalnie prosta. Wystarczy, że tym kablem, oczywiście jest to kabel niemarkowy, ale myślę, że zadziała. Wystarczy, że ja połączę telefon z monitorem tym kablem, uruchomię odpowiednie tryby i pokażę Wam mniej więcej, jak to żre. A czy w ogóle da się na czymś takim pracować? Czy w ogóle na czymś takim da się swobodnie przeglądać internet, yy, oglądać filmy, czy cokolwiek innego, będąc tylko w zasięgu samego telewizora czy monitora? Sprawdźmy to. W przypadku dedykowanej stacji wystarczy odchylić górną część, włożyć telefon, podłączyć kabel H D M I i to wszystko. W przypadku tego kabla, który ja tutaj mam, wystarczy, że połączymy smartfon i zaraz zobaczymy, czy on wykryje nam poprawnie. Widzimy, mamy napis połączono z H D M I. Po połączeniu telefonu z monitorem na górze nam się wyświetlają dwie, mm, opcje, a właściwie dwa powiadomienia, to znaczy użycie aplikacji Samsung DeX i w tym momencie możemy przełączyć z tego trybu na po prostu wyświetlanie obrazu z telefonu, bo to jest dodatkowa opcja i mamy jeszcze możliwość użycia telefonu jako touchpada. Jeżeli mamy już te funkcje włączone, to teraz przejdźmy na sam ekran. Dokładnie to nam się pojawia po uruchomieniu trybu DeX na Samsungu S osiem. Jak widzimy, telefon upewnia się, czy mamy na pewno ustawienia ekranu podłączone poprawnie i tak oto prezentuje nam się ekran po podłączeniu Samsunga DeX. Już nam się ten tryb uruchomił. Tutaj jeszcze tylko przypomnienie o ustawieniach monitora, żeby obraz wyświetlał się poprawnie i po zatwierdzeniu tych ustawień mamy już widoczny tryb DeX. Trochę on przypomina Windowsa czy chociażby jakiegoś Linuxa, ale nie bez powodu, ponieważ Android to jest powiedzmy zmodyfikowana wersja Linuxa, tak z grubsza. I teraz uwaga, jak można sterować telefonem? Po pierwsze, jeżeli mamy dedykowaną przystawkę, możemy podłączyć pod U S B klawiaturę, myszkę i w ten sposób pracować jak na przykład przy laptopie. Jeżeli takiej funkcji nie mamy, bo na przykład tutaj podłączyliśmy kabel U S B C, zajmując jedyny wolny port, możemy przełączyć telefon w tryb, y, touchpada. Wtedy z telefonu robi nam się coś takiego. Jeżeli będziemy ruszać palcem po ekranie, będzie on nam służył tak jak touchpad w laptopie. Więc widzimy tutaj kursor. Co mamy na pulpicie? W lewym górnym rogu mamy kilka ikon do najbardziej użytkowych aplikacji Samsunga. One pochodzą akurat z tego paska na dole. W lewym dolnym rogu mamy ikonkę wszystkich aplikacji. Jak klikniemy, to mamy dostęp właśnie do wszystkich aplikacji zainstalowanych na telefonie. Przyznam, że wygląda to bardzo fajnie i czytelnie. Wręcz bym powiedział, że tak samo jak na Windowsie, czy przede wszystkim tak jak na Linuxie. Z tej strony mamy kolejno osta-, ostatnio otwarte aplikacje, przycisk Home i przycisk cofania. Dalej, od prawego dolnego rogu idziemy. Mamy funkcję zwiń, czyli zwijamy tak naprawdę to, co widzimy tutaj, dostęp do wszystkich funkcji. Tutaj mamy pasek powiadomień, stan Wi-Fi, stan sieci, stan baterii oraz możliwość wysunięcia, tak jakby przeciągnięcia z góry belki i mamy na przykład dostęp tutaj do, do podstawowych opcji. Dalej, typowo Samsungowe feature'y, jak na przykład pomoc, jak, y, Blokada telefonu, jak chociażby użycie klawiatury, stan, czyli w tym momencie mamy go wyciszonego, działają tylko wibracje, możliwość zrobienia zrzutu ekranu, wyszukanie oraz data i godzina. Jak działa kursor? Działa lewy i prawy przycisk myszy? No działa. I teraz jak działa sam kursor? Oczywiście przesuwając palcem po ekranie, wiadomo, że ten kursor się porusza. Jeżeli chcemy kliknąć tak jakby lewym przyciskiem myszy, jak, tak jakbyśmy to zrobili w komputerze, wystarczy kliknąć i już się otwiera. Oczywiście kliknąć dwa razy, tak jakbyśmy chcieli od-, odpalić aplikację. Galeria. Jeżeli klikniemy na touchpad dwoma palcami, to uruchomi nam się menu kontekstowe, czyli tak jakbyśmy kliknęli prawym przyciskiem myszy na komputerze. Przejdźmy może do samych ustawień. Jak zauważyliście, możemy okna minimalizować i maksymalizować, klikając dwukrotnie na belkę albo klikając raz na przycisk maksymalizuj. No myślę, że jeżeli chodzi o tą opcję, no to ona przyszła po prostu nam z, z komputerów. Samych opcji mamy tutaj właściwie tyle, ile mamy w samym telefonie, plus mamy jeszcze tutaj dodatkowe opcje do, dotyczące Samsung DeX, które zostały po prostu tutaj wysunięte, a normalnie rzecz biorąc są ukryte. Mamy tutaj właściwie dostęp do tych funkcji telefonu, które e, są dostępne oczywiście bez tego trybu. Co ciekawe, tutaj tyle tych opcji dodatkowych z tego co patrzę nie ma. Jak działa internet? Zobaczmy. Otwórzmy aplikację. Jeżeli chcemy, chcemy używać kursora na tym touchpadzie, w tym wypadku możemy posłużyć się znanymi feature'ami, z korzyst-, tak jakbyśmy korzystali go na laptopie. Na przykład jeżeli chcemy przesunąć ekran, to zamiast na przykład tutaj przytrzymać, o tu widzę nawet nie łapię. Jeżeli chcielibyśmy przesunąć po prostu w dół, wystarczy dwa, dwoma palcami w dół. O właśnie w ten sposób. Sama przeglądarka otwiera nam się w trybie nie telefonowym, a w trybie komputerowym i to już jest pierwsza fajna zaleta podczas właśnie pracy, no właśnie w terenie, kiedy nie mamy dostępu do komputera. Jeżeli klikniemy na przykład na pasek adresu, na ekranie wyświetli nam się klawiatura. Wpisujemy i mamy. Włączmy jakąś stronę. No i nam się strony jak najbardziej uruchamiają. Wiadomo, reklamy. Za, za wiele dobrej treści to tutaj no, jest albo i nie jest, to jakby tego nie będę oceniał. Ważne, że strony otwierają się w trybie nie telefonowym, a komputerowym. To cieszy na plus. Zobaczmy sobie teraz na przykład YouTube'a. Skoro mamy możliwość dostępu do aplikacji telefonowych, uruchommy YouTube'a. Mamy dedykowaną aplikację, więc auto YouTube. I teraz powiem tak, jest troszkę inaczej niż na telefonie, ale szczerze powiedziawszy, nie jest to coś, czego bym się nie spodziewał. I teraz tak, ponieważ mamy podłączone złącze H D M I do monitora, a monitor ma wyjście dźwięku, postarajmy się coś odtworzyć i, i przy okazji usłyszeć. Udało mi się przestawić wyjście audio na monitor, więc teraz krótki fragment, zresztą ostatniego filmu Sapera.
Jednak żywy sprzęt to żywy sprzęt. Oprócz wspomnianych Wygody i
Włączyłem odtwarzanie w najwyższej dostępnej jakości. Wcześniej odtwarzał w czterysta osiemdziesiąt p i telefon ani razu się nie zaciął. Zresztą podobnie jak przy oglądaniu materiałów na, na aplikacji. Fajnie, że ta opcja tutaj działa, że można sobie obejrzeć film na YouTubie, aczkolwiek widzę, że ta aplikacja jest troszkę uproszczona względem, względem telefonu, ale no musimy się jakby przyzwyczaić do tego. Strona główna nam się wyświetla, powiedzmy, że troszkę dziwnym trybie, to znaczy mamy bardzo mocno rozszerzone te, te ikonki, ale sama funkcjonalność jak najbardziej istnieje, jakby ja nie widzę tutaj żadnych problemów z jej korzystaniem. Jedyne, co może być uciążliwe, to korzystanie właśnie z telefonu w formie touchpada, ale to nie zmienia faktu, że oprócz ergonomii samej pracy nie mogę nic tutaj zarzucić, przynajmniej na razie temu telefonowi. Popatrzcie, teraz przełączając tutaj w powiadomieniach opcję Samsung DeX, w tym momencie mam wyświetlane aplikacja Samsung DeX jest dostępna, w tym momencie widzicie, że ruszam. Jeżeli ja tutaj kliknę przełącz na Samsung DeX, to przełączy nam się na ten ekran, a ja teraz włączyłem odbicie lustrzane, czyli mówiąc krótko, przesyła nam obraz z telefonu. Nie jesteśmy w trybie Samsung DeX. Telefon teraz nam pokazuje obraz, tak jakbyśmy podłączyli się do komputera yy, i monitora kablem H D M I na przykład. Przyda się fajnie ten tryb, gdy będziemy na przykład chcieli obejrzeć sobie jakiś film. Zobaczmy tutaj YouTube'a, włączam przykładową, przykładową aplikację, zmienię orientację ekranu i również nam się zmienia orientacja w wyświetlanym ekranie. Przyznać należy, że ten kabel świetnie przesyła obraz, nie ma żadnych zacięć, nie, ja tutaj nie widzę jeszcze żadnych przekłamań kolorów. Myślę, że tą funkcję, czyli dzielenie ekranu, będę mógł spokojnie wykorzystać również w życiu prywatnym, pokazując właśnie coś z telefonu na, na monitorze. Dwa kliknięcia i właściwie mamy już gotowe. Nawet ekran blokady jest wyświetlany, więc dokładnie to zachowanie widoczne na telefonie jest widoczne również na monitorze. Tyle z Samsunga S osiem. Przełączmy się teraz na Samsunga S dziesięć. Przy okazji Samsunga S dziesięć widzimy, że Rafał zrobił sobie tutaj fajne, dedykowane etui. Podłączam w tym momencie telefon S dziesięć plus. No i mamy obraz. Mamy obraz, mamy ekran blokady. Teraz uwaga, ekran jest wyłączony. Przeciągnę i działa. Czyli Digitizer działa, ale wyświetlanie ekranu nie działa. I teraz niestety nie mając, nie widząc to, co jest na ekranie, albo będę musiał na ślepo próbować tutaj uruchomić tego Dexa, albo przynajmniej uruchomię tryb dzielenia ekranu, a z niego przejdę, a nie, w sumie wyświetli mi się to samo. I teraz ja nie wiem, jak tutaj, co muszę poklikać, żeby, żeby dojść do tego. Jakim cudem udało mi się uruchomić dzielenie ekranu? Po prostu wyszedłem z tych opcji. Dobra, ale wiemy, że telefon jest sprawny i Digitizer działa, jak widzicie. Przy okazji włączyłem sobie tutaj kropkę, która mi mniej więcej będzie mówiła przede wszystkim, gdzie klikam. Bardzo mnie cieszy to, że, że telefon mimo wszystko jest sprawny. W tym sensie, że, że mogę nim sterować i widzieć to, co jest na telefonie za pomocą właśnie ekranu. Spróbuję wpisać na ślepo. O, może wybiorę. Uda mi się wybrać. Jest, trafiłem. DeX. Połącz z Windows, nie. Samsung DeX. Klawisz Bixby, nie. DeX.
Spróbuję uruchomić ten tryb DeX i za chwilkę do Was wrócę. Słuchajcie, po kilkunastu próbach udało mi się uruchomić tryb Samsung DeX właśnie na telefonie, tylko teraz tak, muszę włączyć sobie jeszcze touchpada <laughs> zdalnie. To też dajcie mi <laughs> kolejne parę minut, ale tak wygląda ekran DeXa na Samsungu S dziesięć plus. Różnice są od, od razu widoczne chociażby w samych ikonach, czy na pasku na dole. Tutaj mamy pasek cały, a nie tak jak tutaj wcześniej mieliśmy tylko same ikony dostępnych aplikacji. Spróbuję jeszcze tylko uruchomić touchpad i zaraz wracam. No i niestety po kilkunastu minutach prób i ślepego tak naprawdę trafiania w ekran, no niestety nie udało mi się uruchomić funkcji touchpada, więc nie jestem w stanie wam nic więcej pokazać, oprócz tego, co widzicie w tym momencie. Sam DeX, tak jak mówię, różni, różni się nieco od, od standardu, od DeXa z Samsungu S osiem, chociażby dlatego, że aplikacje mamy na środku, a nie na przykład chociażby dostępne, oczywiście są dostępne z menu aplikacji, ale uruchomione pojawiają się na środku, a nie tak jak w przypadku S osiem w lewym dolnym rogu. Jeżeli chodzi o samego DeXa, to tak jak mówię, działa on od Samsunga S osiem w górę. Troszkę się te tryby między sobą różnią, ale mają spełniać te, samą, te, te same zadania co od samego założenia, czyli praca mobilna, czyli praca e, związana głównie biurowa oczywiście, ale też możliwość oglądania filmów na większym ekranie, możliwość pisania tekstu, możliwość e, jakiejś łatwej edycji zdjęć, e, możliwość korzystania po prostu z telefonu w formie komputera. Ale czy taka funkcjonalność nas, jest nam faktycznie przydatna, gdy mamy pod ręką laptopa, tableta czy inne urządzenie? Moim zdaniem jest to dodatek, który może pomóc, jeżeli pracujemy faktycznie dużo na telefonie, ale nie powinien, a przynajmniej według mnie nie zastępuje w stu procentach komputera z większymi możliwościami technicznymi. Oczywiście w tym momencie Samsung pokazuje, że ich telefony są dobre, że ich telefony potrafią zamienić się w komputer, a w przypadku Samsungu Galaxy Note, o ile dobrze pamiętam, te z rysikami, za pomocą no właśnie tych rysików można przesuwać slajdy, można z tego co pamiętam również uruchamiać troszkę, troszkę lepiej te aplikacje i ten, ta wygoda obsługi telefonu. Wtedy ma ten rysik dodatkową funkcję, no właśnie obsługi troszkę powiedzmy, może nie zdalnego, ale przenośnego, w sensie pokazujemy na przykład jakąś prezentację czy coś i to nam się, i to nam się fajnie zazębia, więc jakby ten rysik wtedy w Note jest fajnie wykorzystany. Mimo że udało się w jaki, w jakiś sposób tego DeXa uruchomić, chociaż przyznam szczerze, że trafiłem na oślep, bo ekran jest kompletnie uszkodzony, nie widzę nic na nim, mimo że Digitizer działa, to chociaż o tyle dobrze, że mogę jakiekolwiek operacje wykonywać, ale niestety nic więcej nie jestem w stanie Wam pokazać, tak więc przepraszam. Możliwe, że pojawi się, jeżeli będę miał taką możliwość, druga część z DeXa i to pokazana na najnowszym Samsungu, bo tam troszeczkę DeX się różni, a przede wszystkim możliwość połączenia nie za pomocą kabla U S B C, a U S B C do H D M I, a możliwość bezprzewodowego działania z DeXem, to też jest możliwe z użyciem najnowszych modeli Samsunga, ale to w przyszłości. Dziękuję Rafałowi za udostępnienie tego telefonu do testów. Co prawda niewiele na nim zrobiłem, jak zresztą widzieliście, ale, ale sam fakt pojawienia się tego ekranu i Uruchomienia jakby tego Dexa. Powiedzmy, że jestem umiarkowanie usatysfakcjonowany. Ja się cieszę, że w ogóle mogłem Wam pokazać tą funkcję. Yy, powiedzmy w praktyce, no nie za dużo pokazałem, ale z drugiej strony chodzi o to, żeby samemu odkrywać też te opcje. Ja tylko jakby daję Wam tutaj namiastkę tego, co, co opcja Samsung DeX pozwala i jakby nie patrzeć, tych opcji jest trochę, powiedzmy, że tych funkcji jest tyle samo, powiedzmy, co w telefonie, ale przeniesione na większy ekran, wygodniejsze korzystanie z komputera, wygodne korzystanie z telefonu w formie komputera, no i jest na plus. Podsumowując, sam tryb Samsung DeX mi się osobiście spodobał, chociaż nie, nie będę używał go może jakoś zbyt często. Sam kabel na pewno będę wykorzystywał do swoich prywatnych celów, ale nie oznacza to, że, ta, że ten DeX nie jest przydatny. Może się faktycznie przydać, gdy chcemy coś pokazać szerszej publiczności, nie wiem, na ekranie, właśnie na telewizorze, coś co nam mamy na telefonie, a chcemy szybko pokazać na, na dużym ekranie, zanim my to się przeklikamy przez chociażby, nie wiem, YouTube'a czy cokolwiek innego, a mamy to na przykład, nie, zdjęcie na telefonie, chcemy pokazać, cyk, pokazujemy i mamy. No też y, oczywiście Samsung DeX umożliwia nam właśnie tworzenie jakiejś prezentacji, przede wszystkim praca w terenie, to jest moim zdaniem największy, największa, największa zaleta tego urządzenia, choć samo urządzenie DeX, które widzieliście na ekranie na początku filmu, do tanich nie należało. Ponad pięćset złotych ono kosztowało w momencie premiery, czy w ogóle w czasach świetności, no teraz jest mało osiągalne i też cenowo nie jest to za fajne. Wadą niestety tego Dexa jest to, że troszeczkę musimy się przyzwyczaić do jego obsługi, co pomimo tego, że korzystamy z komputerów, mimo, mimo tego, że korzystamy z telefonów już jakiś czas, komputerów yy, stacjonarnych, ale też i laptopów, korzystanie jakby z Dexa lekkiego przyzwyczajenia wymaga, ale to nie jest nic, co mogłoby zabić. Do wad Dexa mogę jeszcze zaliczyć to, że musimy posiadać dedykowane narzędzie, żeby uruchomić, czyli co najmniej kabel U S B C H D M I albo tą albo tą stację dokującą, co wywiąże się niestety z wydatkami. Przy nowszych telefonach już jakby ta funkcja DeX jest niwelowana, w sensie nie musimy kupować dedykowanego kabla czy, czy stacji, żeby uruchomić ten tryb. Nie zmienia to faktu, że jednak ten tryb to, tego wymaga. Przy nowszych oczywiście to zostało, przy, przy telefonach typu S dwadzieścia dwa bodajże zostało już to zniwelowane, czy przy S dwadzieścia, już teraz Wam nie powiem, napiszę Wam na dole ekranu. To tyle w tym odcinku, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Odcinek może nie jakiś specjalnie długi czy, czy czy ciekawy, ale mam nadzieję, że chociaż jeżeli macie Samsungi pod ręką, powiedzmy od S osiem wzwyż i chcielibyście popatrzeć i pobawić się trochę, to zachęcam. Jeżeli Wam się film podobał, to zachęcam do aktywności, łapka w górę, komentarz. Jeżeli w ogóle Wam się kanał podoba, to również subskrypcja. Bardzo dziękuję Rafałowi za udostępnienie tego telefonu. Dziękuję również za mały gifcik, który mi wręczył podczas, podczas naszego spotkania. Ja myślę, że w niedługim czasie będę musiał również tym samym odwdzięczyć, a przynajmniej podobnie tak jak, tak jak Rafał. Wszystkim wspierającym również dziękuję. Kilka donate'ów podczas streama mojego wpadło. Jestem zaskoczony miło. Nie musieliście, a jednak to zrobiliście. Bardzo Wam w takim razie dziękuję. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym filmie.